Koreański koncern jądrowy K H N P wycofuje się z Polski. Prezes firmy potwierdza, że to przez koalicję Tuska. Mówił o porzuceniu projektów przez polski rząd. Jak to jest, że rosyjski lub ukraiński dron, który eksplodował osiemdziesiąt kilometrów od Warszawy, godzinę latał nad polskim niebem i nie został namierzony przez naszą obronę przeciwpowietrzną? Nowoczesne radary, systemy takie jak Poprad, Narew, Pilica, to wszystko była ściema? Jaka jest realna skuteczność polskiej obrony przeciwlotniczej? Czy jesteśmy w stanie w ogóle cokolwiek przechwycić? Czy to dobrze, czy źle, że nie było nas przy stole w sprawie pokoju na Ukrainie? To był dla Polski dyshonor, czy jednak powód do zadowolenia? Czy Polska powinna dawać Ukrainie gwarancję, że w razie co pójdzie za nią na wojnę, czy powinniśmy wysyłać tam naszych żołnierzy? Zapraszam. Zaczynamy czymś absolutnie przerażającym. W nocy z wtorku na środę coś wleciało w naszą przestrzeń powietrzną, spadło osiemdziesiąt kilometrów od Warszawy i w zasadzie to nawet nie mamy pewności, co to było. Odpowiadający za bezpieczeństwo naszego nieba Kosiniak-Kamysz najpierw mówił, że był to dron przemytników. Później, kiedy prokuratura podała, że była to eksplozja drona wojskowego, w M O N zaczęli przebąkiwać, że to był jednak dron wojskowy, ale bez głowicy bojowej. Co jest dość dziwne, bo jak uderzył w pole kukurydzy, to eksplozja była tak duża, że w pobliskich domach powypadały szyby z okien. I ponieważ ministrowi obrony narodowej nie można w tej kwestii wierzyć w ani jedno słowo, w sieci natychmiast zaczęły pojawiać się spekulacje. Po samym zdjęciu ocalałego silnika eksperci zaczęli polemizować, czy to był uderzeniowy szachet, to znaczy gerań, czy dron Wabik Gerbera, których Rosjanie mnóstwo wypuszczają podczas każdego ataku, aby przeciążyć obronę przeciwlotniczą Ukraińców, czy może ukraiński dron zwiadowczy z ładunkiem autodestrukcyjnym. To, czy to był rosyjski dron kamikadze, Wabik, czy cokolwiek innego, nie ma chyba w tym momencie większego znaczenia. To, co jest ważne, to że nie wykryła go nasza obrona przeciwlotnicza i nie został zestrzelony. Gdyby nie ludzie, którym ten dron prawie spadł na dom, to polskie władze pewnie nie wiedziałyby nawet, że coś takiego weszło w naszą przestrzeń powietrzną. To nie była przygraniczna wieś na Podkarpaciu, tylko to było na kierunku Warszawa, który powinien być najsilniej pilnowany. Niestety jesteśmy totalnie odsłonięci. Po trzech latach wojny, kiedy Rosjanie prawie co noc wysyłają drony, nasza gotowość do wykrywania i zestrzeliwania takich obiektów jest zerowa. Nic nas nie chroni. To brutalne, ale takie są wnioski. A tyle się mówiło o Sky Control, czyli systemie antydronowym, który powinien nas chronić. Tyle się mówiło o polskiej nowoczesnej obronie przeciwlotniczej, na którą składają się systemy Wisła, Narew, Pilica czy Poprad, które po części już zostały wdrożone. Tyle było zachwytu nad kupionymi od Szwedów awaksami, czyli latającymi radarami. I co?
I nic. Po głębszej analizie okazuje się, że do wysokości około stu pięćdziesięciu metrów nad ziemią nie jesteśmy w stanie namierzać żadnych intruzów, ponieważ dla tego pułapu celu pokrycie radarowe mamy bardzo słabe. Okazuje się, że coś jest rozstawione tu, coś jest rozstawione tam, dziurawe to wszystko jak szwajcarski ser, Boeing siedem cztery siedem by przeleciał i nikt by nie zauważył. Bo nie ma kasy, dlatego mamy mało radarów. To ja mam pytanie, po co nam tysiąc najnowocześniejszych czołgów, te wszystkie F trzydzieści pięć i inny kosztowny sprzęt, jak nie przeznaczamy pieniędzy na obronę naszego nieba? Przecież w pierwszy dzień potencjalnej wojny to wszystko nam pozdejmują dronami wartymi pięć tysięcy dolarów sztuka. A pamiętacie, jak za Błaszczaka pod Bydgoszczą też coś runęło z nieba? Wtedy była ta sama dyskusja. Jakie wnioski, jakie środki zostały podjęte po trzech latach? No właśnie. A co wtedy pisał Kosiniak-Kamysz? Że jeśli minister Błaszczak nie wiedział, że nad Polską leciała rosyjska rakieta, to jest to ogromny skandal. Jeśli wiedział i nic z tym nie zrobił, to jest to rażąca nieodpowiedzialność i ignorancja w kwestii bezpieczeństwa Polski. Jedno i drugie dyskwalifikujące. Do dymisji. Kiepsko się zestarzało, panie ministrze, co? To jak? Kiedy pańska dymisja? Czy wasza hipokryzja nie ma granic i się pan nie podasz do dymisji? Przecież z pana jest taki minister obrony, jak ze mnie śmigłowiec bojowy. Nie widzisz pan tego? Bo zdaje się, że wszyscy Polacy to widzą, tylko nie pan. Może stąd te gwizdy, jak pan zaczyna przemawiać.
Pan Władysław Kosiniak-Kamysz.
Szanowni Państwo, jebło to jebło. Po co drążyć temat? Zamiast szukać sensacji, spójrzmy w przeszłość. Przecież nie pierwszy raz coś z nieba spada, raz deszcz, innym razem grad, dzisiaj dron. Natura ma swoje prawa.
A pan premier? Taki jak wtedy był surowy, tak teraz też będzie surowy, ale dla swojego podwładnego? Czy dalej urlopik i cichosza? Mówił pan, że trzeba szybko takie obiekty identyfikować. No to ja się pytam, ile czasu potrzebujecie? Bo na przykład Szachet leci z prędkością sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Spadł sto pięćdziesiąt kilometrów od naszej granicy. Z tego wynika, że był przez godzinę w naszej przestrzeni powietrznej i nikt się nie zorientował. To już nie jest państwo z dykty. Dykta to przy tym bardzo trwały materiał. A pan, panie ministrze Sikorski, który chciał zestrzeliwać rosyjskie pociski nad Ukrainą? My nawet nie potrafimy nic zestrzelić nad Polską. O czym wy mówicie? Obudźcie się, bo tu chodzi o ludzkie życia. Partnerem odcinka jest Speakly. Speakly pomaga mówić w nowym języku pięć razy szybciej niż tradycyjne metody nauki. Wszystko opiera się na słowach i rozmowach, których faktycznie będziesz używać. Nauka jest wciągająca w formie zabawy.
Żadnych nudnych lekcji, tylko praktyczny, zabawny sposób na płynne mówienie. Do tego dwadzieścia cztery na siedem masz dostępnego korepetytora A I. Speakly jest dostępny w internecie, na iOS i Androida. Dzięki temu możesz uczyć się kiedykolwiek i gdziekolwiek chcesz. Speakly oferuje ekskluzywny, dożywotni plan w niesamowicie niskiej cenie. Jedna płatność równa się nieograniczona nauka języka przez całe życie. Wejdź w link z opisu, aby sprawdzić ofertę. Opadł kurz po spotkaniu europejskich liderów u Trumpa, pojawiło się trochę więcej informacji na ten temat, a my wreszcie możemy podjąć się pełniejszej oceny tego, czy brak polskiego reprezentanta na miejscu był dla nas policzkiem, czy dobrze się stało, że polska delegacja nie pojechała do Waszyngtonu. Już bez względu na to, czy to miała być delegacja premiera czy prezydenta. Zatem, czy był to dla nas dyshonor? Bo skoro byli tam nawet mniej znaczący od nas Finowie, to i my powinniśmy siedzieć przy stole, kiedy decyduje się o tak ważnych dla naszego regionu sprawach. Czy też dobrze się stało, bo Polska nie powinna być gwarantem bezpieczeństwa Ukrainy w kontekście obrony jej przed Rosją? Najpierw przedstawię perspektywę, która dla mnie jest najbardziej sensowna, a później poproszę Was o Waszą ocenę. Według mnie Polska nie powinna być gwarantem bezpieczeństwa Ukrainy w ramach ewentualnego układu z Rosją, który jest obecnie obradowany na arenie międzynarodowej. I teraz dlaczego? Jeśli po zawartym teraz zawieszeniu broni trzeba będzie kiedyś znowu bronić Ukrainy przed Putinem, to bez Polski zrobić się tego i tak nie da. Czego by tam Francuzi, Niemcy, Brytyjczycy, Włosi i Finowie nie ustalili z Trumpem, to cała logistyka i przerzut wsparcia dla Kijowa będzie przechodził przez nasze ziemię. Nie przez Finlandię, nie przez Litwę, nie przez Niemcy, tylko Polskę. Będziemy kluczowym elementem. Będziemy wtedy mogli pomóc Ukrainie, ale na naszych zasadach i w granicach przez nas wyznaczonych. Powinniśmy mieć w tym zakresie swobodę decyzji w przyszłości, a nie przyjmować polecenia od innych gwarantów. A z tym właśnie nieuchronnie wiązało się pojechanie do Waszyngtonu na ostatnie rozmowy. I taka jest polska racja stanu. Tak więc niezależnie od tego, czy nie było nas tam, bo zostaliśmy olani, czy nie było nas tam, bo nie było sensu nas zapraszać, bo U S A wiedziały, że i tak nie chcemy być gwarantem bezpieczeństwa dla Ukrainy. Czy nasi politycy zostali pominięci, bo są tacy słabi? Czy okazali się w tym przypadku nadzwyczaj mądrzy, przewidując przyszłe potencjalne ryzyka? Bez względu na to, czy było tak, czy tak, to dobrze się stało, że nas tam nie było. Ktoś mógłby się ze mną nie zgodzić i powiedzieć, że to był nasz strategiczny błąd, bo Polska musi być w formatach decydujących o naszym regionie, no, dla naszego bezpieczeństwa. Że mając geograficzne atuty, o których wspominałem, będąc bramą do Ukrainy, stoimy z boku jakby wykluczeni. Ale moja odpowiedź jest prosta. Byłby to błąd, gdybyśmy zaproszenie otrzymali i z wyjazdu zrezygnowali. Ale zaproszenia od Trumpa nie otrzymaliśmy.
Dlaczego? No, jakieś powody musiały być. Moim zdaniem bilet do Waszyngtonu mógł zbyt drogo kosztować. Ceną mogła być bezpośrednia wojna Polski z Rosją w dwa tysiące dwudziestym ósmym albo dwa tysiące trzydziestym. Na ziemi ukraińskiej, ale nie tylko. Na naszej również. Przypominam, Rosja ma pociski zdolne razić cele nie tylko w Warszawie, Rzeszowie, ale też Krakowie, Poznaniu, Szczecinie czy nawet Wrocławiu. Nie tylko te atomowe, ale i konwencjonalne. A nasza obrona przeciwlotnicza nie istnieje. Mogliby zrównać z ziemią Złote Tarasy albo jakieś osiedle na poznańskiej Wildze zwykłym Iskanderem bez głowicy jądrowej, co nie wciągnęłoby ich w wyniszczającą wojnę atomową. Ceną tej decyzji jesteśmy ty i ja, siedzący gdzieś w okopach pod Pokrowskiem. Twoje i moje życie, życie naszych synów i córek, które będą musiały tam walczyć z armią rosyjską, a nie wiadomo czy tylko rosyjską. Może okazać się, że w dwa tysiące trzydziestym Tajwan już dawno będzie chiński, a na wschodniej Ukrainie w wojnie z siłami Zachodu udział wezmą także chińscy żołnierze, których Pekin zmobilizuje na przykład cztery albo osiem milionów z populacji liczącej miliard czterysta milionów. Według różnych statystyk w Chinach do służby wojskowej nadaje się od stu siedemdziesięciu do trzystu milionów mężczyzn, więc Chińczycy mogą i równie dobrze zmobilizować i dwadzieścia milionów osób pod broń. Wiem, że to daleko idąca wizja, że to wręcz bardzo odległa wizja, ale wcale nie niemożliwa. Wykluczyć takiego scenariusza nie możemy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym też w Polsce się ludziom w głowie nie mieściło, że zaraz wydarzyć się może to, co się wydarzyło w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i trwało aż do czterdziestego piątego. Taka jest właśnie waga tej decyzji. Nie mamy też pewności, kto ustalał listę gości z Europy. Kilka dni temu pojawiła się informacja, że to nie Trump, tylko Zelensky i Ursula von der Leyen decydowali o tym, kto ze starego kontynentu pojedzie na spotkanie do Trumpa. Jeśli decydował Zelensky, to tym bardziej wiadomo, że chodziło o brak chęci Polski wysyłania wojsk na Ukrainę i dawania jej swoich gwarancji. Teraz ktoś mógłby powiedzieć, bardzo pomogliśmy Ukraińcom podczas pierwszych miesięcy wojny, to wystarczające argumenty, żebyśmy tam byli. Zasłużyliśmy. No okej, ale dziś decyzję w sprawie Ukrainy podejmują ci, którzy chcą wziąć na siebie jakąś odpowiedzialność. Ci, którzy mają dziś coś na stole. My mieliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale w roku dwa tysiące dwudziestym piątym już nie mamy i nie chcemy nic położyć. Nie chcemy wysyłać naszych wojsk na Ukrainę i nie chcemy obiecywać, że w razie ataku Rosji na ten kraj wypowiemy Rosjanom wojnę. To jest naprawdę bardzo proste. Poza tym zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Dziś może i większa część ukraińskiego społeczeństwa chce zakończenia wojny, nawet jeśli mieliby oddać Donbas i Krym. Ale za jedno, dwa pokolenia nie wiemy, jaka będzie ukraińska optyka na tą decyzję. Może będą mieli do nas żal, że podpisaliśmy się pod podziałem Ukrainy. Być może Ukraińcy nie będą zadowoleni z decyzji, które tam zapadną. Po co to firmować? A teraz, zanim przejdziemy do kolejnego tematu, ważne ogłoszenie, bo otwieramy nowe miasta. Jeśli satysfakcjonuje Cię obecna praca, to śmiało przewiń do tego momentu. Ale jeśli chcesz coś w swoim życiu zmienić, jesteś gotów zaryzykować, Jeśli chcesz spróbować swoich sił w sprzedaży na jednym z najbardziej obecnie lukratywnych rynków i jesteś z jednego z następujących miast: Rzeszów, Bydgoszcz, Kraków, Warszawa, Łódź, Katowice, Lublin, Gdańsk czy Częstochowa, to zachęcam do kontaktu. Warunek? Musisz mieć ukończone osiemnaście lat i prawo jazdy kategorii B. To wystarcza. Praca co prawda jest bardzo wymagająca, ale potrafi popłacić jak mało która. Zdarza się, że i paręnaście tysięcy złotych miesięcznie potrafią zarobić u nas osoby, które wcześniej pracowały jako barmani czy kierowcy. Co ważne, nie narażasz się na żadne straty finansowe, bo szkolenie, hotel i wdrożenie wszystko jest bezpłatne. Jeśli nie masz nic do stracenia, to zaryzykuj i spróbuj. Uda się, to odłożysz na mieszkanie. Nie uda się, też zyskasz, bo poznasz wartościowych ludzi i nauczysz się szalenie cennej kompetencji. Nie czekaj i wypełnij formularz z opisu tego filmu, zajmie Ci maks trzydzieści sekund. Zrób to teraz, bo później do tego nie wrócisz. A ostatnim tematem na dziś jest wycofanie się Koreańczyków z budowy drugiej polskiej elektrowni jądrowej. Nie zgadniecie, czyja wina. I co ciekawe, winnego nie wskazała opozycja czy jakiś komentator polskiego życia publicznego. Nie. Zrobił to sam prezes koreańskiego koncernu K H N P, czyli Korea Hydro and Nuclear Power. Hwang Ju-ho, bo to o nim mowa, wypowiadał się na temat porzucenia planów budowy elektrowni w trakcie posiedzenia Parlamentarnej Komisji do Spraw Przemysłu, tam właśnie w Korei. Po objęciu władzy przez nowy polski rząd, kraj zdecydował o porzuceniu projektów z udziałem przedsiębiorstw państwowych i dlatego wycofaliśmy stamtąd naszą działalność, mówił Wang. Inwestycja miała być drugą elektrownią atomową w Polsce. Pierwsza planowana jest na Pomorzu. Tak więc kolejny piękny polski sen wali się na naszych oczach tuż przed fazą realizacji. A już prawie to mieliśmy, prawie było dobrze. Niestety celowe cofanie kraju w rozwoju, jego gospodarczy sabotaż trwa w najlepsze. W państwie z rozbitymi służbami jesteśmy jak te niebo nad naszymi głowami. Kompletnie odkryci. Nic nas nie chroni, agentura niemiecka zdobywa najwyższe urzędy w państwie. Zresztą nie tylko niemiecka, jest też sporo brytyjskiej, rosyjskiej i każdej możliwej innej. Teraz zostaną nam horrendalnie drogie wiatraki, które się totalnie nie opłacają, gdy się do nich nie dosypuje, i zasypane kopalnie, jak ta w Bełchatowie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na terenach kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie powstanie największe i najgłębsze sztuczne jezioro w Polsce. Akwen o powierzchni czterech tysięcy hektarów i głębokości sięgającej stu siedemdziesięciu metrów ma przyciągnąć nurków, żeglarzy i miłośników sportów wodnych z całej Europy. No, to teraz zamiast przemysłu i wydobycia będziemy mieli nurków i żeglarzy. Ciekawe, jak to będzie pchało naszą gospodarkę.
Raz zalane złoża będą już praktycznie nie do użytku na zawsze. Grzebiemy swoje skarby na dnie jeziora, jeszcze ciesząc się, że będzie teraz gdzie się opalać. Tak niestety wygląda polityka energetyczna Tuska. Kapitulacja wobec oczekiwań Niemców, którzy nie chcą energetyki atomowej w Polsce. Nie chcą też u nas węgla. Bo skoro wiadomo, że to najtańsze i najpewniejsze źródło energii, to trzeba tego Polakom zakazać. Nie tylko za uwalenie C P K, ale także uwalenie atomu i wielu innych projektów gospodarczych kluczowych dla naszego skoku rozwojowego Donald Tusk powinien zostać kiedyś osądzony. Tak długo, jak nie zobaczymy jego procesu przed Trybunałem Stanu, tak długo nie będziemy mogli powiedzieć, że żyjemy w wolnej Polsce. Zapamiętajcie te słowa. Dziękuję za dziś, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym wydaniu. Cześć.